Przyjechałem tutaj specjalnie po jedną rzecz. To jest nowa Vileda, gdzie brud i czystość się oddziela. Lecimy do domu przetestować. Tak to wygląda. Tu ląduje brud, tu mamy czystą wodę, działamy. Po trzydziestce takie rzeczy ekscytują. <laughs> Ej, no zobaczcie, jaki slim. Dobra, złożę to. Z tego co rozumiem, tu lejemy wodę, nie musimy tego wyjmować. I od razu z płynem. A, jednak można wyjąć. Tutaj macie całą instrukcję. Tu wkładacie i macie czysto. Tu wkładacie, kiedy jest brudno. A najfajniejsze jest to, że to się tak nie zgina, wiecie, standardowo w pół, tylko tak to wkładacie. <laughs> Rozumiecie, to jest super technology. O nie, poleciał ketchup! I jak ja go teraz domyję? <laughs> Namaczamy. Wow, jaki dźwięk. Mokre, nie? Whip. I w dół. Okej, i wkładamy do mycia. Whippy, whippy, whippy. I znowu. Tak to jest jakby domyte. I tak to jest bardziej higieniczne niż jakieś gluty z podłogi, wiecie, jak kiedy macie psy i jakieś siki i inne rzeczy. Dobra, ja kończę myć podłogę. Dobra, cała chata umyta. Na tym małym pojemniczku umyliśmy całe mieszkanie. Tak to jest lepsze, ponieważ w standardowym mopie mieszacie w tej brudnej wodzie cały czas tego, wiecie, mopa ble. Teraz zobaczcie, jak wygląda woda. Brudna. Uwaga, brudna woda. Ui! Więc myję, normalnie leję do kibla, ale kibel jest brudny i się wstydzę wam pokazać. <laughs> Taka resztka wody jeszcze nam została. I teraz tak, psich kłaków tak nie do końca to zbiera. W sumie standardowy mop też nie. Tak się wkręcił, że właśnie idzie myć klatkę schodową. <laughs> pięć na pięć Ecology, trzydzieści pięć na pięć, ale tam cztery na pięć za to, że ten zbiornik na wodę jest trochę mały, mógłby być większy. Co? Wolicie okrągły mop? Przestańcie! Nie akceptuję tego okrągłego czegoś, tylko proste kąty, okej? Żeby było jasne. Czy kupiłbym? Tak, kupiłbym. Nie żałuję. Super się dałem namówić. Propaganda TikToka. Pa! <laughs>